Masz świadomość tego, że ty powinnaś być twarzą polskiego biatlonu?
Dlaczego ja?
Bo jesteś młodą, uroczą dziewczyną, która ma swój urok, która jest ładna, ale nie to jest najważniejsze, która jest urocza. Zastanawiam się tylko, czy ty się nadajesz do tego.
Jaki wniosek?
Że tak. Tylko musiałabyś być trochę bardziej przebojowa.
Tylko mogłabym być, ale nie mogłabym się odzywać.
Czemu tak mówisz? Nie, bardzo fajnie się z tą gada, tylko mam wrażenie, że jesteś albo przestraszona, albo na co dzień tak mówisz. Nie wiem, bo dzisiaj nie znaliśmy wcześniej.
Nie wiem, ciężko jest mi to stwierdzić.
Ten wywiad będzie hitem, to jestem pewien. Załatwimy ci robotę w telewizji, będziesz komentować, tego też jestem pewien. Jak wygląda życie biatlonistki? Na co dzień?
Na obozie.
Tak. Jak wygląda dzień?
Plan napięty to na pewno.
Mhm.
Wstajemy, śniadanie. No tak.
Wow!
Może głupio to zabrzmi, ale trochę monotonia.
Mhm.
Codziennie prawie to samo, praktycznie dzień wygląda tak samo.
Zrobimy krótką przerwę? Proszę mówić dalej. Dalej, mów dalej. Przepraszam.
Dzień wygląda praktycznie tak samo.
Mhm.
Wiadomo, posiłki, między tym treningi, zazwyczaj dwa.
Śniadanie to już ustaliliśmy, tak?
Tak.
Domyślam się, że jest też obiad.
Tak.
Niesamowite. Później jest kolacja wieczorem.
Tak.
Nieprawdopodobne historie. A co między tymi posiłkami?
Treningi.
Mhm.
Nie zawsze te same, wiadomo, bo plan trzeba zmieniać, modyfikować, ale no, pochłaniają one dużą część naszego dnia.
Mhm.
Oczywiście regeneracja też jest najważniejsza od nowa i odpowiednia dieta na pewno.
Mhm. Po sukcesie w Novym Měscie był pomysł, żeby wyprodukować znaczki pocztowe z twoim wizerunkiem, prawda?
Tak.
Nie wiem, czy one powstały. Wiem, że kartki pocztowe powstały w Chorzowie. Tutaj Chorzów się zaczyna za tym hotelem, można sobie spokojnie taką kartkę kupić, tak?
Tak.
Czy już wszystkie poszły jak świeże bułeczki?
Można. Można.
Można, kupimy. Złotówkę kosztują, tak? Albo dwa.
Nie mam pojęcia.
Nie kupiłaś.
Dostałam.
Dostałaś. To jest coś fajnego, czy ty też jakby nie ma to dla ciebie żadnego znaczenia? Bo wiesz co, bo tak męczy się podczas tego wywiadu, prawda?
Nie.
Nie?
Dlaczego?
Nie męczę się. To fajnie, nie, bo nie chcę też, bo tak wychodzi na to, że ja mówię, że ty się nie nadajesz do wywiadów i tak dalej. Nie, chodzi mi o to, że to jest urocze, że ty masz, chciałem użyć brzydkiego słowa, że ty do tego jakby masz dystans. Wszystkiego, co się dzieje wokół, tak mi się wydaje.
To znaczy ja też mam osobiście takie wrażenie, że potrafię się trochę od tego odizolować.
Mhm.
I myślę, że to też mi pomaga i to jest jakiś tam dla mnie plus i dodatnia wartość.
Mhm.
A nawiązując do kartek, to oczywiście pocztówek to jest to dla mnie jakieś wyróżnienie, bo kiedy była promocja tych kartek, dowiedziałam się, że przede mną tylko chyba Gerard Cieślik miał wydaną taką kartkę, pocztówkę.
Mhm. Mhm.
No także tym bardziej jest to jakiś cenny krok dla mnie i że oczywiście osoby z filatelistyki akurat mnie zakwalifikowali do takiej osoby, żeby znaleźć się na takiej kartce.
Mhm. Mhm.